Cześć, witajcie w, w tym bardziej odcinku i dziś będziemy, ciężko mi to nazwać trochę tym mm, devlogiem, bo to trochę nie wygląda tak samo jak devlog, ale trochę tak. No jednak tutaj w tym razem nie pokazuję wam, co zrobiłem, tylko razem przy okazji będziecie mieć liki do jednej, jedynej aktualizacji przed wyjściem gry, końc, końca bety. I aktualnie co do mm, mojego ostatniego gadania o daily, nie ch- szczerze nie chce mi się czekać i robię te daily już od dzisiaj. Zobaczymy na jak długo. Mm, chciałbym zrobić wam powiedzieć, że na pewno jeżeli teraz tutaj to robimy, to cały ten mały update do bety to, to będzie tylko macie tak naprawdę zlikowane, będziecie mieć cztery rzeczy zlikowane, co to, co robimy. Z tego skrypty będą trochę cenzurowane, żeby mi nikt ich nie kradł. Bo trochę, żeby wiecie, o co chodzi, bo niektórzy chcą po prostu kradną. Ale okej. Mm. Na to, co teraz aktualnie robimy, taktyczny model, jest lepszy plan, ponieważ na to mam taki plan, żeby to się poruszało. I to będzie, myślę, że bardzo dobry pomysł. Swoją drogą wszystko tutaj będzie dosłownie drewniane, bo o to w tym wszystkim mi chodzi. Głównie, żeby było drewniane. Sami zresztą zobaczycie dzisiejsze rzeczy, ale no. Zabieramy się za pisanie tego kodu, bo to jest najważniejsza czynność tutaj. Jeżeli będziesz chciał zabrać widzów do drogi w tą grę, to możesz. Już macie link w opisie do tej gry. Mm. Sam kod nie jest jakiś specjalnie trudny. I trochę mi się szczerze jakby robiąc te rzeczy to już trochę późno było. I trochę sam mi się przysypiało już dosłownie, więc no. Mm, ale tak czy siak mamy głównie teraz tylko skrypty do przekopywania mam. Mm. No ogólnie to chciałem też powiedzieć poza tym daily, że jakby co do devlogów, bo jednak ich nie będzie zbyt dużo, ale trochę ich będzie. Ten devlog jest tak naprawdę taki i trochę inny niż wszystkie inne, które się będą pojawiały. Mm, ponieważ jakby to jest jednak taki, co robimy sobie, nie pokazuję wam, co się zmieniło.
E, aktualnie to wam głównie zrobimy, właśnie macie zlikowane. Będziecie mieli cztery rzeczy, co zrobimy. Nie więcej, bo jednak nie chcę wam też, nie chcę zrobić tak, żeby likowane było wszystko. Bo po prostu dla mnie to sensu nie ma totalnie, żeby zlikować cały update, a później nie będzie nudno wchodząc w to. Mm. Jeszcze trochę zmian w kodzie, żeby nie wszystkie jednakowo się ruszały. I chciałem zrobić, żeby ta ostatnia była tak szybka, że ciężko do przeskoczenia. Z tego wszystko będzie tutaj głównie drewniane, bo to jest taki... Takie rzeczy mi są potrzebne aktualnie, więc zrobimy sobie ok. No i mamy gotową tą właśnie pierwszy model. Sam kod nie był jakiś specjalnie trudny, po prostu wystarczyło kilku, dosłownie linii kodu to naprawdę nie jest dużo. Kilka linii, jakich jest takie gotowe. No i co, no to jest jakby, już jesteśmy dosyć daleko w projekcie, zmodelujemy to w isanholujmy. Ale okej, mamy głównie właśnie z modelu, model to jest przerobione i tak. Teraz robimy coś, co jeszcze sami nie wiecie i się nie dowiecie, na, na pewno pewnie pokażę. Nawet skryptu na razie nie robię. Więc no, zrobimy sobie takie prowizoryczne na razie, później może, może jeszcze ją poprawię, może całkowicie, może wszystko zmienię. Taką platformę urwaną chciałbym zrobić, tylko ona jest jakby, nie będzie miała zastosowania poza tym, żeby ją przeskoczyć na razie. Na razie, bo po prostu chciałem jej dać fajny kod, ale mój pomysł po prostu chciałem bardziej coś wymyślić dla niej ciekawego, ale na razie nie ma takiej opcji. Tym razem damy takie coś, żeby nie było to wszystko takie jednolite drewniane. Jak już mówiłem, że będzie drewniane, poza tym, że nic poza tymi nóżkami nie ma na razie, ale to się zmieni. Więc mamy tak naprawdę model gotowy. Jedna z szybszych konstrukcji. Dość ciekawa. Zastosowanie dopiero zobaczycie w grze, jak będzie. I dosłownie będzie jeden, jedyny update, jak już mówiłem, przed końcem bety, żeby usprawnić kilka rzeczy i dodać coś. Ale okej, teraz robimy następną rzecz. Jak widzicie, wygląda to, no, możecie przyznać, trochę taki Flappy Bird. I nie, to nie jest, to nie jest to głównie Flappy Bird, po prostu chciałem taką ciekawą przeszkodę zrobić tego typu. Tak swoją drogą jeszcze raczej dodamy do niej ciekawy skrypt.
Lub użyję nawet jedn-, e, innego skryptu, który już gdzieś mam napisany. E, swoją drogą muszę usunąć ten rzeczy z toolboxa jeszcze, bo kilka jeszcze zostało. I usunąć większość rzeczy, co zostało mi jeszcze z, no, z template'u, które nie są potrzebne. Albo przeprogramować, ale okej. Teraz dałem temu właśnie teksturę już taką drewnianą, żeby to już też jest to na razie jednolite, ale jeszcze mu się zastanawiam, czy nie zmienić na przykład ścianie albo tym czym, e, platformą, żeby tego nie pozmieniać jakby koloru. O. No i okej, mamy te trzy rzeczy. Teraz piszemy kolejny skrypt do specjalnej tak jakby podłogi, która będzie nas zamrażać. Zrobimy to w najprostszy z możliwy sposób, po prostu na trzy cztery sekundy wyłączymy graczu możliwość skakania i poruszania się. To jest akurat bardzo proste, żeby ogarnąć. Jakby in-, to w skrócie się zamrozi, może jakieś efekty specjalne dodamy, jak będą potrzebne. Na razie nic, nie jest coś takiego niepotrzebne, ale może kiedyś, jak będę chciał zrobić jakiś upgrade taki ciekawszy. Same w su-, sumie skrypty, co dzisiaj pokazuję wam, bardziej co robimy dzisiaj, to same skrypty nie są jakieś mega zaawansowane, po prostu są głównie, żeby zrobić jakieś dodatkowe rzeczy. Mm, swoją drogą nie, niedługo też będę chciał animację robić. W sumie animację to na pewno zobaczycie jeszcze, ale kiedy się mi nie pytajcie. Ten H D admin jest do usunięcia, to sobie us-, to muszę usunąć, bo zauważyłem, że przez to na jakichś randomowych stronach możecie sobie kupować jakieś V I P y i tak dalej, a tego byśmy nie chcieli. Chociaż mam wyłączone, żeby to tego można było sprzedać, ale no. Teraz jeszcze tak zwany szybki teścik wszystkich przeszkód działa dobrze i teraz to. Macie jedno dość podstawowy system, po prostu zamraża nas i wystarczy tak naprawdę podskoczyć, żeby wyjść z platformy, bo ona pewnie, bo ona ogólnie to odpala się w nieskończoność, jak tam na niej stoicie. Więc lepiej ją obejść. O, okej, dotknę jej. No i mamy takiego tak po prostu totalnego freeza i to jest w sumie tyle drewniane.
No i na razie tak zostaje. Wszystko drewniane. Jakby chciał dodać dodatkowe funkcje, to dodamy kiedy indziej. No i co, no to w sumie dzisiaj wszystko, co zrobiliśmy. Poza tym, że jeszcze, że update będzie wychodził, po, w sumie po pół godziny przed update'em około, będę dawał wam film z zmianami całymi wszystkim. Ale na razie to zostawimy na później i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się